Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia mojego Instagrama, Wezivty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, tego nie robi. Także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole i dołącz do 30% osób, które oglądają ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Oprócz tego zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ 150 łapek w górę jest to kolejny odcinek na tym kanale. Także zostaw łapkę w górę. Ogólnie robię daily, także codziennie o 15 macie filmy na tym kanale. Oprócz tego każdy komentarz o treści daily serduszkuję. Także piszcie w komentarzu daily, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam was również do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym wam serio, ale to serio mega wdzięczny, jeśli byście użyli tego kodu. No i co, tak jak powiedziałem, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Każdy komentarz o treści daily serduszkuję. No a teraz zapraszam was już do filmu. A w dzisiejszym filmie troszeczkę o Ninja, który był trochę zirytowany postawą Epica, oraz oczywiście troszeczkę o darmowym skinie w Fortnite, który już teraz możecie sobie odebrać. Także zapraszam do oglądania. Ninja ogólnie jakiś czas temu zapowiedział, że jego skin wróci do sklepu w Fortnite 11 kwietnia, jednak tak jak pewnie wiecie, się nie stało. No i generalnie czasy świetności Ninja no już na pewno przeminęły, już generalnie nie jest to to, co było kiedyś. No i streamer wciąż jest w sumie oglądany, jednak no to nie pełni on już tak ważnej roli na Twitchu czy ogólnie w internecie, jaką pełnił po prostu kiedyś. Widać, że po prostu go to uwiera, że nie jest już taką najważniejszą postacią w Fortnite. No i często właśnie się wtrąca do wypowiedzi odnośnie Epic. No i generalnie podczas jego ostatnich streamów wprost się zapytał, co się popsuło między nim a deweloperami gry. No po prostu dlatego, że nie dają mu żadnych znaków odnośnie sytuacji z jego skinem, ponieważ ten nie powrócił do gry wtedy, kiedy miał. No i generalnie, no to już jak pewnie widzicie, no to już troszeczkę podirytowany musi być Ninja, że takie coś mówi na streamie. No i generalnie Ninja troszeczkę mocno powiedział, ponieważ powiedział on coś takiego. Mam trochę wrażenie, że Epic mnie nienawidzi. Chciałbym, żeby mój skin miał dodatkowe style z różnymi włosami. Także jak widzicie, no to są to troszeczkę już mocne słowa w miarę. No i widać, że po prostu Ninja jest podirytowany całą sytuacją, że jakby jego skin miał się pojawić w sklepie, no i generalnie się nie pojawił. Potem po prostu zero odpowiedzi od strony deweloperów. No i generalnie taka mega dziwna sytuacja po prostu wyszła z tego wszystkiego. No i w sumie no to nie wiem, jak to tam wszystko wygląda, ale ze strony Ninja rzeczywiście jest to takie troszeczkę dziwne. Troszeczkę taka serio dziwna sytuacja, także no. No i generalnie co się dokładnie dzieje między Epiciem a Ninją, no to trudno w sumie odpowiedzieć, ponieważ to wiedzą tylko Epic oraz Ninja. No i pamiętajmy, że jednak Epic to jest ogromne studio, no i najzwyczajniej w świecie może być zajęte, nie mieć czasu, może po prostu o myślenie nad skinem Ninja, no i po prostu ma jakieś ważniejsze sprawy niż, no nie wiem, tworzenie nowych włosów do skina, czy po prostu jakby z powrotem dodanie go do sklepu, ponieważ mają już jakieś premiery tam ustalone. Więc generalnie to nie wiadomo, jak ta cała sytuacja wygląda, jednak Ninja przedstawia po prostu Epica w troszeczkę negatywnym świetle, że tak powiem, przynajmniej tak to wygląda na moje oko, tak według mnie po prostu jest, ale no po prostu tak mi się wydaje, że po prostu Ninja jest lekko podirytowany całą sytuacją, no i zobaczymy, jak coś się rozwinie, czy po prostu skin Ninja powróci do Fortnite'a w najbliższym czasie, czy jednak nie. Zobaczymy, jak to się wszystko wydarzy. Także co, jestem dosyć ciekaw. Także co, dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, czy skin Ninja powróci wkrótce do Fortnite'a, czy jednak nie. Dajcie znać w komentarzach, a my teraz przechodzimy oczywiście do kolejnego newsa. Gracze Fortnite już odbierają swojego darmowego skinka za po prostu granie w grę. No i o co chodzi? Część osób odbierała skiny za granie w Fortnite'a. No i w sumie, no to dalej odbierają, dalej to można zrobić i już wam tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Ponieważ jest to w sumie banalne, jednak wiele graczy po prostu z tego nie skorzystało, także tutaj już wam tłumaczę, o co chodzi. Więc generalnie teraz mamy do zdobycia darmowego skina i parę od niego przedmiotów kosmetycznych, takich jak lotnia czy kilof. No i skin jest w sumie dosyć unikalny, ponieważ jest on oczywiście w ramach promocji, jednak jest to taka promocja, że prawdopodobnie większość z was będzie mogła sobie tego odebrać, ponieważ wystarczy, że po prostu macie sobie procesor od Intela w komputerze, a zazwyczaj właśnie macie taki procesor w komputerze, zazwyczaj właśnie no to procesory są od Intela, więc tutaj raczej nie będzie problemu, jeśli chodzi o dostępność tej promocji dla was. Więc musicie sobie wejść na stronę Intela, na którą macie po prostu link w opisie, no i zarejestrować tam swoje konto. W teorii powinniście mieć 18 lat, w sumie więcej, ale no to generalnie tutaj chyba nie muszę tłumaczyć, jak takie rzeczy działają, no ale w teorii powinniście mieć 18 lat spełnione. Po rejestracji powinniście stworzyć sobie konto na Overwolf, no i generalnie niektórzy, którzy pewnie grali kiedyś na przykład w Minecrafta, no to mają już takie coś, ponieważ było to, z tego co pamiętam, związane z TeamSpeakiem, również Overwolf generalnie wspierał TeamSpeaka. No dobra, już tam nie będziemy się rozgadywać na ten temat. No po prostu musicie sobie stworzyć takie konto na Overwolfie. No i potem musicie pobrać aplikację Intel Gaming Access. Następnie po prostu musicie sobie włączyć aplikację, no i się do niej zalogować. No i jeśli już po prostu się zalogujecie, no to musicie przejść do zakładki Battle Pass. I macie tutaj cały karnecik z nagrodami. No i wystarczy, że po prostu wbijecie sobie 16 level na tym karneciku, no i wtedy na 16 levelu macie właśnie tego skinka. No i jak to wszystko zdobyć? No to wszystko jest naprawdę mega łatwe, ponieważ wykonujecie zadania, za które dostajecie expa do karnetu, po prostu przy logowaniu się, czy przy graniu również w Fortnite'a. No i po prostu wyzwania są naprawdę mega łatwe i sobie wbijacie w taki sposób kolejne levele. Już wam tłumaczę, jakie są to mniej więcej wyzwania. Więc są to wyzwania typu graj przez pół godziny, graj przez 4 godziny, zaloguj się, graj 15 godzin w tygodniu, 6 godzin w tygodniu czy 6 dni w tygodniu.
Także generalnie to nie są jakieś mega ciężkie wyzwania i wydaje mi się, że na luziku je sobie wykonacie, serio, są po prostu banalne. No i w taki oto sposób szybko sobie zdobędziecie 16 level po prostu w tym karnecie, a wraz z nim skina, lotnię oraz plecak. Więc taki w sumie mega spoko zestawik do zdobycia. Także wydaje mi się, że naprawdę ciekawy materiał tutaj dla was przyszykowałem z darmowym skinkiem, w sumie z darmowym zestawem dla praktycznie każdego, no bo kto nie ma po prostu Intela w komputerze, no praktycznie każdy ma. Więc co, dajcie znać w komentarzach, jak wam się odcinek podobał. Także co, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia mojego Instagrama, Wezivty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do wejścia mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu weziv w sklepie w Fortnite. Każdy komentarz o treści daily serduszkuję, także piszcie w komentarzu daily, a ja wam przypnę serduszko. Także każdy komentarz o treści daily serduszkuję. 150 łapek w górę, jest to kolejny odcinek na tym kanale. No i aż 70% osób, która ogląda ten kanał, nie subskrybuje go wraz z dzwoneczkiem, także kliknij w ten czerwony guzik oraz zaznacz dzwoneczek, aby dołączyć do 30% osób, które właśnie tak robią. No i co, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i co, ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!